Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. To ja, Andrzej Majk, G R Majk, jak zwał, tak zwał. Za chwilę się wybierzemy z siostrą na pole pszenicy i opowiemy, co będzie robione, jakie zabiegi będą wykonywane tuż, tuż, jeśli tylko pogoda pozwoli, bo jak na razie nam pada i daje Bozie, niech pada, bo deszczu jest bardzo mało. Dobra, spotkamy się na polu, hej. Cześć, witam Was po krótkiej przerwie. Nagrywamy z powrotem. No, siostra poszła do domu, bo stwierdziła, że za mocno wieje. A my idziemy oglądać tą naszą pszenicę. Pszenica wygląda bardzo ładnie. Nie wiem, czy wam gadałem ostatnio we vlogu, w poprzednich vlogach, że nie wiedziałem, co to jest za odmiana pszenicy, ta wyższa. Ale już teraz chyba wiem i to się okazuje, że to jest pszenica Julius. Spojrzałem na faktury zakupowe i to jest Julius. Prezentuje się w miarę fajnie. I flagowy jest taki no inny niż tutaj w tym, w Euforii. W Euforii jest o wiele grubszy, wydaje się o wiele grubszy i mniejszy. No to w Juliusie. W Juliusie jest cięciejsza, dłuższy, no ale pszenica według pięterek gdzieś raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziesięć pięterek. No może na bogato to nie będzie, no ale jak na takiej klasie ziemi czwarta nie powinno być źle. Oby tylko były deszcze i ciepło. Zdrowotność łanu. No, odrzuciło już dolne liście ze względu na suszę. No i teraz przyszedł czas na opryski, bo widzę, że żółta plamistość wyszła na liściach. Widzicie tutaj? I rdza. Także musimy wykonać zabieg te dwa i te trzy praktycznie od razu, bo może być potem problem. Jeśli tylko pogoda pozwoli, wjedziemy w ten łan bez żadnego problemu.
No. No, pszenica na tęgiej ziemi się prezentuje bardzo ładnie, bo ona jest tutaj zasiana w obsadzie około dwieście sześćdziesiąt roślin na metr kwadratowy. Także wygląda dość fajnie. Jest fajnie. Nie idzie narzekać. Tutaj jest akurat bezorkowo, bo nie potrafiłem pługa wbić na tym przeczu. Zasiałem to po samym gruberze, także wydaje się, że jest fajny, jest fajna. Euforia jest fajna, taka sztywna. Julius jest bardziej taki miękciejszy, jakby to powiedzieć. Euforia jest bardzo fajna pszenicą. Wydaje się, że nawet naprawdę wygląda fajnie. Nie wiem, czy pod do tej grzybówki i odżywki dołożyć jeszcze mocznika. Nie chciałbym może tego mocznika dokładać, bo to się będzie robić, nie przypalić jej znowu. Dajcie znać może w komentarzu, jak to wychodzi. No tutaj to jest kurwa naprawdę szczota taka, że masakra. Jest fajnie, zapowiada się fajnie ta pszenica. Idziemy zobaczyć, czy zwalczyło mi habra tej pszenicy, bo robiłem tak jak ostatnio na vlogu wam prezentowałem. Haber mi nie podziałał pierwszy zabieg na habra i robiłem powtóreczkę. Sprawdzimy zaraz tego dziada, bo bym nie chciał, żebym był haber pszenicy, bo to jest chwast, który potrafi utruć życie, ale widzę, że o, miotełka przygasa i nie ma tragedii. A haber zwalczony, nie jest tak źle. Widzę, że nie ma to dziadostwa. O, jest jakiś osobnik, ale korzenie ma przypalone, także jest prima sort. Tu niektórzy gadają, przygasło go, przygasło go w miarę fajnie. Jak widzicie, nie ma tragedii. Będzie dobrze. Będzie dobrze. No tutaj jest rzadka, to jest typowy piachuder. Nie wiem, czy to siać rzepak na tych piachudrach na przyszły rok, czy nie. Tu widać, że nie robiłem regulacji, kurna, waldość łanu. Nie skracałem i może być tak zwany problem, żeby ona się utrzymała. Już mówię, łan fajny, sztywny, ta euforia sztywna, ładna. Ładna pszenica.
W miarę się fajnie zapowiada, mam nadzieję. Takiej rewelacji nie uzyskam tonażowych. Tu jest na tych, widzicie, przejaśnieniach, to jest piąta, szósta klasa ziemi. Jest totalny piachuder, właśnie się przejdziemy zobaczyć na tą pszenicę. W tej piątej klasie ziemi to widzicie sami. Jakie są wypaleniska, widzicie? To jest masakra. Masakra. Ale nic się nie zrobi, na takiej ziemi trzeba się niestety pomęczyć. Ale ta euforia moim zdaniem na piaskach sprawdza się lepiej, bo jak pokazywałem wam na ostatnim vlogu, za słupem, do słupa jest euforia, jest o wiele ciemniejsza, tak jakby sobie lepiej radziła z tym wszystkim. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Okaże się w praniu. Na razie nie ma tragedii. Nie? Dobrze, ten deszcz popadał, bo by była totalna lipa. A tak jest zawsze. Jakaś tam różnica jest. No, widzę, że ta euforia bardziej znosi niedobory wody niżeli symetria, bo jak widać łan jest o wiele jaśniejszy na symetrii, a nawożenie to samo. Tu widzimy, że są jakieś tam straty. A, tak to jest. No, myślę, że w tym tygodniu, po połowie tygodnia zapowiadają jakieś ogromne deszcze. Może się wstrzymam z tą T dwójką jeszcze i T trójką. Zobaczymy, co to pokaże, tylko że tu już jest liść flagowy. I chciałbym ochronić ten temat. Może się wykłosi pszenica i dostanie, mówię, T trzy. Od razu ochronimy kłos. No zobaczymy, przemyślimy ten temat. Na razie nie ma co za dużo działać w tym temacie, bo dopiero co świeżo popadało. piętnaście do dwudziestu litrów, fajnie. I deszczyk to jest, jak to Gienek z Andrzejem gadają, primavera, prima sort. Tu już widzę jest siana ta właśnie. Julius. I Julius jest słabszy. Na tych piaskach jednak nie wytrzymał tego ciśnienia.
Braku wody. Ale tu, żeby mi się aby ta pszenica nie obaliła, bo jest masakrycznie gęsta, jak na dwieście dwadzieścia, dwieście czterdzieści sztuk na metr kwadratowy zasiana. Dokładnie dwudziestego drugiego września. Wygląda przezarąbiście na tej tęgiej ziemi. Aż za, za przezarąbiście. No i mam nadzieję, że będzie fajny plon, chociaż jak to mówią, tak w rzepaku. Rzepak ładnie wygląda, nie sypie. Słabo wygląda, a sypie. I to tak czasami tak to bywa. Ale myślę, że będzie dobrze. No, czym zamierzam pryskać? Już wam mówię. Sprawdzał mi się ostatnimi czasy bardzo dobrze środek kier. Tam jest, są trzy substancje czynne. Azos, azosyskrobina, coś takiego, już zapomniałem jak to się dokładnie nazywa, i tebukonazol. Myślę, że tym będziemy pryskać i zobaczcie tego dziada. Kurna głuchy owiec, no ja cię kręcę. Z tym dziadem będę miał problem, podejrzewam. Ach, głuchy owiec, to jest głuchy owiec, bo raczej owiec to to nie jest, tylko głuchy owiec. Ale wiecie co, mam taką kontrolkę założoną i pójdziemy sobie zobaczyć, bo tu jechałem odrzepkami jakieś trzy tygodnie temu. Aminokwasy i poszły jeszcze dodatkowo siedem kilo na hektar siarczanu magnezu. I wydaje mi się, że yy, tam właśnie zrobiłem taką kontrolkę małą i sprawdzimy, jak ten temacik wygląda. Popatrzymy ten temat i będzie picabello. No. Myślę, że to sprawdzić, czy to te aminokwasy faktycznie działają, jak to wygląda, nie? To nie ma co, po co kupować zaś na drugi rok, skoro nie widać różnicy. Ale wam powiem, jaka taka różnica musi być. Musi być, bo tutaj jest, były robione aminokwasy. I widzę, że jest dużo większa różnica, niżeli tam. I nie ma aminokwasów zrobionych. Że coś tam różnicy jest. Chabru nie widzę. I poprawka dała rezultaty. Nie ma tragedii.
To trochę dziwne, no ale idziemy, przejrzymy. No i tutaj od tego miejsca nie było robione aminokwasami i widzę, że jest gorszej jakości ten temacik. O wiele bym powiedział gorszej jakości. Zobaczcie, co zrobiło susza z tym zbożem. Nie popryskana aminokwasami. Jest dużo większa różnica w braku wody. Ta roślina po prostu sobie nie poradziła z tą suszą. No i tutaj w takim przypadku to tu nie mamy co liczyć na jakąś zwyżkę plonu, bo tu plonu już na tej suszy niestety, ale nie będzie, no niestety. Kurna Waldek, no nic nie zrobimy. Tu to jest tragedia. Jednak aminokwasy. Tydzień wcześniej może jakby deszcz spadł, to by było lepiej. A tu jest brak aminokwasów ewidentnie. Nawożenie dostała sto dwadzieścia w czystym składniku. Polifoska z jesieni pod korzeń. No i co? I nie, niestety nie pomogło. Brak deszczu. Teraz chociaż na ten kłos coś tam poratuje. Ten deszcz spadnie. Mówię, na środę prognozują ponad dwadzieścia litrów, od dziesięciu do dwudziestu, także na dołkach może pszenica czasami nie wytrzymać. A tu to już raczej, raczej się temat nie uratuje. Nie wydaje mi się. Tam już są straszne wypaleniska, ja cię kręcę. Totalna Sahara. Przez to nie chcę tutaj siać żadnej pszenicy, e, pszenicy, rzepaku, no bo, no bo nie, no bo sobie nie poradzi ten temat, nie? Praktycznie na pewno sobie nie poradzi. Ale widać, gdzie jest, kurna, ewidentnie widać. Kamera wam tego nie oddalę. Ewidentnie widać, gdzie jest siana Euforia. O wiele lepiej sobie radzi ze suszą. Widzę, że Euforia będzie u mnie gościła często gęsto, widzę na gospodarstwie. Bo radzi sobie bardzo dobrze. Wręcz bym powiedział wyśmienicie. No tu już jest tęga ziemia, czwarta. To już wygląda na ekstra full. Ekstra full. Pszenica jest git. Aby ta górka to jest jakaś tragedia. Co zrobiłem?
Szkoda, chociaż pszenica wysoka, patrzcie, gdzie jest moje kolano. Tu jest moje kolano. Tu jest moje kolano, znaczy, a tu jest taka pszenica. No. Grubo, grubo. Może być czasami aż za grubo. Ale to nic. Sąsiad słomę weźmie, obornika da. Będzie gitara. Mam cichą nadzieję, oczywiście. No to co, to by było na tyle z mojej relacji w tym odcinku. Spotkamy się już podczas oprysku. Założę kamerkę albo na głowę, albo na przylepca, na szybę. Będziemy nagrywać, co robimy, jak robimy. Ale widać ewidentną różnicę, gdzie była robiona, gdzie jest Euforia, a gdzie jest cały e, Symetria i ten Julius tutaj. Tu będzie Julius, niecały hektar. Tam jest Symetria i tam jest właśnie Euforia. Widzę, że Euforia jest naj, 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 bym powiedział. No ale to się okaże dopiero w trakcie kombajnowania i co poleci na przyczepę, czyli na ciężarówkę w moim przypadku. No, praktycznie nie mam warunków na przechowanie tego tematu, więc sprzedaję od razu w żniwa. No. Niestety traci, traci, tracę na tym. Niektóre lata było, że tam maksymalnie sto złotych na tonie. Przy moim arele to niedużo, no ale w tym roku no to się straciło. No jakby nie patrzeć, około dwudziestu tysięcy. To tak już liczę takie minimum dwadzieścia tysięcy. No nie ma się gdzie, nie miało się gdzie przechować. Pszenicę sprzedawałem po siedemset osiemdziesiąt złotych, a teraz jest po tysiąc sześćset, no to sobie łatwo idzie policzyć, czterdzieści ton po siedem stówek. Sami sobie widzowie policzcie, ile to wychodzi, wiadomo ile, nie? Dobra, ja kończę, wstawię parę fotek i do usłyszenia w następnym vlogu. Cześć.